Cześć słoneczka, witajcie! Biorę telefon do ręki i czas na kolejny odcinek z serii Toca Life World. Ale stop, stop, chwila, moment, bo ten odcinek będzie zupełnie inny. Zastanawialiście się kiedyś, gdyby tę grę na telefon przynieść do prawdziwego życia? Jak wtedy wyglądałyby domki? Jak wyglądaliby ludzie na ulicach? I w ogóle jak wyglądałby świat? Jesteście gotowi, aby się o tym przekonać? Tadam! Między innymi tak wyglądałyby właśnie te domki.
Byłyby mega, mega kolorowe, no i mega, mega słodziutkie. Ten domek wykonałam sama własnoręcznie i już za chwilę zobaczycie, jak zrobić toka bokowe prezenty, czyli copiątkowe gifty. Jak zrobić to przepiękne łóżko, kanapę oraz wiele, wiele innych rzeczy w tym domku.
Tak bardzo Wam się on podoba, że chcielibyście go mieć u siebie, to najlepiej napiszcie do mnie na Instagramie, a ja Wam dokładnie wytłumaczę,
gdzie takie domki można kupić.
Toca Boca! Zapraszam do odcinka. Kochani, bierzemy kartony, kolorowe kartki, nożyczki, klej i zaczynamy zabawę. Oglądajcie uważnie cały odcinek i krok po kroku zobaczcie, jak zrobić ten domek. Miłego oglądania!